Rok dwa tysiące czternasty został ustanowiony rokiem Kolberga. Kim był Oskar Kolberg, to za chwilę przeczyta nam Magda Sikorska, a ja tymczasem chciałabym przedstawić bohaterów dzisiejszego wieczoru, czyli lektorów i dziewczęta śpiewające i grające pieśni ludowe.
Kolejnym obrzędem weselnym było obcięcie włosów pannie młodej. Najczęściej chodziło o ścinanie panieńskich warkoczy, co miało symbolizować zamknięcie pewnego etapu życia. Jagna nie chciała się zgodzić na ten zwyczaj. A po dworach i miastach nie obcinają. Pewnie juści, bo im tak trzeba do rozpusty, żeby ludzi mogły ocyganiać i za inszego się wydawać. Ale będzie tu nowe porządki zakładała. Dworskie pannice niech ta z siebie cudaki robią i pośmiewisko. Niech ta z kudłami jak Żydowice jakie chodzą. Wolno im, kiej głupie. A tyś gospodarska córka z dziada pradziada. Nie żadne miejskie pomiotło. Choć robić winna, jak Pan Bóg przykazał. Jak zawżdy naszym gospodarskim stanie się robiło. Znam ja te miejskie wymysły, znam. Jeszcze nikomu one na zdrowie nie wyszły. Poszła w, na służbę do miasta Pakulanka i co? Mówił wójt, jaki papier przyszedł do kancelarii, że dzieciaka udusiła i w kryminale siedzi.
W posężnym kufrze babci Hildy leżały na równych stertach wykrochmalone obrusy, poszewki na poduszki, pierzyny oraz codzienne fartuchy. Były i rzeczy odświętne i zwyczajne, położone jedna na drugiej, zasuszone jak liście. Te na dnie całkiem zapomniane. W kufrze pachniało słodko mydłem i starym drewnem. Tak samo pachną wiekowe drewniane domy z ukrytymi pod belkami wielkimi pająkami, których szelest słychać tylko w nocy. W ciągu dnia rejwach codzienności tłumi ciche odgłosy tych najmniejszych mieszkańców. Babcia Hilda szanowała wszystko, czym przez lata obrastała. W podłużnym pudełku trzymała cynowe łyżki z pierwszym symbolem Mazur, smukłym kormoranem wyrzeźbionym na trzonku. Dostała je w prezencie od starych Holendrów, co mieszkali w małym domku nad jeziorem.
Kiedy z wiosną napoczynało się pługiem ziemię, kładło się pier w pierwszą skibę kromkę chleb. Ma się rozumieć, nie, rozumieć, nie była to zwykła kromka, jaką się ukraje, żeby mlekiem, z mlekiem zjeść, czy z ogórkiem, czy tak samo, bez niczego. Musiała być w Wigilię ukrajana i z nowego bochenku. Matka rozkładała już na talerze do postniku, ojciec zapalał latarnię, brał drabinę z sieni i szedł do stodoły po ten chleb, bo chleb trzymało się u nas na bontach w stodole. Miał przewiew, nie pleśniał tak na y, i był wysoko. Bez drabiny trudno było się do niego dostać. Próbowaliśmy nieraz, ja czy Michał.
On aż głowo zakręcił i nuż o tym zacofaniu. Co to, że zacofana wioska? To taka, gdzie głód, smrod i zabobony. No to nas ruszyło.
Jak wam tu śmierdzi, krzyczał Szymon Kuśtyk zza pleców. To wolna droga, nikt was tu nie zapraszał i nikt nie trzyma. Aż zaczęli ludzi sykać na Szymona, że za ostro przygadał. Toż wielki urzędnik, obrażo się, aresztują i co? Żyli my sobie na uboczu i nic do nas nikt nie miał. Nawet podatków z bagna się nie płacili. A ten z ręko poczerniał. Przepraszam, mówi, jeśli kogo słowem dotknąłem. Ale, mówi, w chwili, kiedy cały kraj się zrywa do wielkiej budowy, żaden obywatel nie może stać na boku i wylegiwać się na piecu. Ojczyzna wzywa. Na to Domin. A co nam do tego? No jakże to? Rozkłada ręce urzędnik. No a wy kto? Nie Polak? Nie. No a kto? Niemiec? Nie. A może Francuz?
Tak było. Halo, halo, jeszcze stop. Czy jest jakiś góral na sali? Bo ja będę udawał górala i nie chciałbym, żeby później nie wyśmiewał. No dobrze. Tak było. Kiese prosem piknie Pan Jezus stworzył świat. To się obeźrał, ośmiał się i tak se powiedział. Baż ja to sićko dobrze porobiłem i no nie wiem, czy się mojemu Jadamowi nie będzie kotwić, bo je sam. Haj. Trza mu końcem sprawić jaką zabawkę, co by się z nią przy czasie zabawił, co by mu się nie kotwiło. Tak se powiedział Pan Jezus i dobrze nie bardzo zawołał. Jadamie, chybajże haw. Jadam przyseł, ale mu się strasznie łydki zacyny trząść, bo się Pan Jezusa strasznie bał. Haj. Lygaj, pada mu Pan Jezus. Jadam pilno na pościek. Na pościel. Luk, ale se pomyślał. E, będzie cosi, będzie źle. I łydki zacyny mu mocniej dygotać ze strachu.
Przy dolinie rzeczka płynie, to jola lajla, oj lala. Syroki liść na kalinie, to jola lajla, oj lala. Oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala. Oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala. Jest te serce na jaworze, to jola lajla, oj lala. Kogo kocham, daj mi Boże, to jola lajla, oj lala. Oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala. Oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala. Ty chłopaku, ty sam To jola lajla, oj lala, z tą Maryną to się nie żeń, to jola lajla, oj lala, oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala, oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala. Teraz mi jej nie zganicie, to jola lajla, oj lala, bom gadali rozmaicie, to jola lajla, oj lala, oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala, oj lala, oj lala, to jola lajla, oj lala.
Ja bym tak nie dał rady.
Dziękujemy bardzo
A,
Ślicznie,
mocno.
ale chyba, chyba jeszcze coś.
naprawdę.
A ja jeszcze e, zwrócić uwagę na piękne bukiety, <laughs> które zrobiła nasza lokalna florystka pani Ania Sekuła, której bardzo dziękujemy.
No cudownie.
Nie wiem, czy tu jest, chyba nie ma jednak, ale bardzo, bardzo dziękujemy.